Witajcie w kolejnym odcinku projektu Słowo. Dzisiejsza Ewangelia to Ewangelia według świętego Marka, rozdział 4, wersety od 21 do 27. Dzisiaj niestety nagrywam samym głosem, ale najważniejsze jest to, co chcę przekazać, miłość Jezusa dla Was, więc teraz przeczytam Wam werset, który mnie najbardziej poruszył. Czy po to wnosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem, czy nie po to, żeby je umieścić na świeczniku? My jesteśmy takim światłem ze świecy i właśnie my jesteśmy dla Jezusa tacy wspaniali, idealni. Jesteśmy Jego najkochańszymi dziećmi. Jezus zawsze dla nas może wszystko zrobić i przy Nim nie musimy się wstydzić, możemy Mu zawsze zaufać. Nie musimy się bać, że Jezus się na nas obrazi, że teraz już nam nie wybaczy, bo zrobiłyśmy coś złego, ale zawsze możemy Mu zaufać i nie wstydzić się Jego miłości, Jego, bo On zawsze nam wybaczy i nam pomoże. No a jeżeli mamy świecę, to po co ona jest? Po to, żeby właśnie położyć ją na świeczniku i aby świeciła? Czy po to, żeby ją gdzieś schować? My jesteśmy tą świecą i my mamy właśnie wolną wolę, Bóg nam ją dał, ale w jaki sposób my ją wykorzystamy? Czy my wykorzystamy życie w jaki sposób? Czy będziemy właśnie taką świecą, która chce świecić na świeczniku, chce innych oświecać, chce innych ewangelizować, nawracać, chce właśnie swoją wiarę jeszcze bardziej poszerzać i cieszy się, nie może się doczekać z wielką chęcią na kolejne spotkanie z Jezusem, gdzie nie wstydzi się Jezusa, tylko cały czas przy Nim trwa i chce jeszcze bardziej tej miłości, jest jej świadoma i chce ją każdemu przekazywać i cieszyć się z tej miłości i życia na ziemi. Czy będziemy taką świecą, gdzie będziemy schowani i smutni będziemy w naszym życiu przygnębionym, gdzie najważniejsze będą dla nas imprezy, znajomi, alkohol, papierosy, czy wszystkie złe rzeczy, czy ten cały grzech będzie dla nas najważniejszy, gdzie będziemy właśnie schowani pod takim wielkim brudem, kurzem grzechu. Będziemy właśnie wtedy tacy wręcz zgnili, gdzie nasze serce będzie właśnie Będzie nasze serce takie, gdzie nie będziemy czuć, że jest dobre, gdzie nie będziemy czuć, że my nie jesteśmy dobrzy, że my się z czymś cały czas mylimy, że my jesteśmy w błędzie, że my zawsze coś robimy źle, gdzie będziemy przygnębieni i nie będziemy czuli w sercu tej miłości Jezusa, największego szczęścia, prawdziwego szczęścia. Więc starajmy się jeszcze bardziej czuć tą miłość Jezusa i nie zapominaj, że nawet jeżeli teraz czujesz jakąś blokadę albo nie jesteś z Jezusem tak szczery i w pełni z miłością, to proszę, postaraj się jeszcze bardziej z Nim być. Postaraj się w jakiś sposób zbliżyć, żeby poczytać Pismo Święte, aby właśnie modlić się, rozmawiać szczerze z Jezusem, z miłością, w taki sposób, gdzie wy będziecie mogli rozmawiać ze sobą, gdzie nie będziesz się wstydził jej miłości. Więc teraz przeczytam wam jeszcze kolejny fragment. Bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, pozbawią go nawet tego, co ma. Chodzi w tym o to, że my, samo życie na ziemi z Jezusem, z tą miłością jest już czymś wielkim. My wtedy mamy to. My mamy to szczęście, miłość, radość. Właśnie mamy poczucie, że my jesteśmy wartościowi, że Jezus jest z nas dumny i zawsze na nas patrzy z miłością, radością i patrzy na swoje najlepsze dziecko, idealne. On teraz na ciebie patrzy i mówi: bardzo cię kocham, jestem z ciebie dumny. Nigdy w to nie wątp. Jestem z tobą, nigdy cię nie opuszczę. Razem damy radę, przetrwamy to, co jest złe i niedobre. Przetrwamy cały ból i grzech. Jezus cały czas jest z tobą i nigdy w to nie wątp. A jeżeli my na ziemi właśnie będziemy czuć tą miłość, będziemy żyć z taką świadomością, to nie dość, że tutaj będziemy mieli coś wielkiego, to jeszcze po śmierci na ziemi, po życiu na ziemi, po śmierci naszej, to wtedy będziemy mieli jeszcze więcej, będziemy mieli dodane, będzie jeszcze większe szczęście, nastąpi jeszcze większa łaska Jezusa stała z miłością i jeszcze większą radością. A jeżeli będziemy na ziemi tacy zgorzknieli wręcz, gdzie całe życie będzie bez niczego, bo Jezus jest wszystkim, a bez Niego jest nic.
Więc dlaczego masz właśnie żyć w taki sposób, gdzie niczego nie masz, tylko dla ciebie jest chwilowe szczęście, bo właśnie znajomi, alkohol i to wszystko, co nas tak psuje i to jest dla nas najważniejsze, jest tylko chwilowym szczęściem, chwilową radością lub miłością, a Jezus jest stały, Jego miłość nigdy nie ustaje, tylko cały czas trwa. Więc nie dość, że na ziemi będziemy mieli takie życie, to jeszcze nie dość, że nic nie mamy wtedy normalnie na ziemi, to po śmierci będzie nam jeszcze zabrane od tego, co mamy, a my przecież nic nie mamy, czyli będzie jeszcze gorzej, więc postarajmy się jeszcze bardziej trwać przy Jezusie i proszę Ciebie o to, znajdź dla Niego 5 minut, pomódl się chwilę, porozmawiaj i nigdy nie wątp w to, że Jezus Cię kocha. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę, zachęcam Was do oglądania kolejnych filmików Wojska. Pa, pa!